Się piesek nazywa?
Gina. Generalnie ona też biega, ale dzisiaj już zaliczyłyśmy jeden bieg na pięć kilometrów, więc dla niej by to było za dużo. Dlatego już ten bieg jest w plecaku.
Czemu akurat bieg Policz się z cukrzycą? Widzisz coś więcej oprócz biegania w tym?
E, No tak, no to jest WOŚP, wspieranie jakichś e, charytatywnych celów, udzielam się dużo charytatywnie, także nie było opcji, żebym nie pobiegła.
Policz się z cukrzycą osiemnastka, czyli wszystkie przebiegną od jeden do siedemnastu, dzisiaj mamy osiemnasty. Fajnie, że te pompy można właśnie fundować kobietom w ciąży poprzez aktywność fizyczną, bo to jest bardzo ważne.
W tym biegu chyba nie o wynik, nie o czas chodzi, prawda?
Nie, bycie. Bycie, y, y, wyjście z tych czterech ścian.
W tym roku w maju skończę osiemdziesiąt cztery lata, drugiego maja. Córki mnie wprowadziły w bieganie, teraz one przestały biegać, a ja biegam cały czas. Biegam codziennie prawie po siedem kilometrów.
To jest taki bieg, gdzie się bije wszelkie rekordy.
Dobry.
No i jest Bodek, z którym zawsze biłam rekordy.
Cześć.
To jest chodząca legenda, to on mnie tu wkręcił.
<laughs> A, nieprawda, nieprawda, to pani Małgosia tutaj jest tutaj głównym Speed of Moments.
To dzięki niemu pierwszy raz pobiegłam wiele lat temu.
Włodek też od lat biegający.
Od samego początku, czyli od pierwszego biegu cukrzycowego. Dzisiaj mamy osiemnastą edycję, osiemnasty medal.
Damy radę?
Tak jest.
O, bardzo ładna koszulka i nie, niecodzienny strój.
Niecodzienny strój, no ale cóż, w tym roku uznałem, że w ten sposób będę wspierał Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Zazwyczaj jeździłem do różnych miejscowości, uczestniczyłem w aukcjach, gdzieś tam starałem się je wspierać, oddawałem różne rzeczy na licytację. W tym roku też jest, jest kilka moich rzeczy. Stwierdziłem, że może to jest dobry pomysł, żeby się przebiec.